No to co? Noc czwarta. Dzień dobry. Nudzę się, chcesz pograć? A może nie? Jedna chwilka usta... Mówiłem, że nie, kurwa! Get out. Komuś się ewidentnie nudzi tutaj, w tym przybytku. No nie, no przegrał. Coraz mniejsze szanse na przeżycie! O, pięknie. Deduwa. No co mogę powiedzieć? To się teraz albo uda, albo gra się przypadkiem odbaguje i ten z drzwi na nas wyjdzie. osiemset sześćdziesiąt. Bo z jeden siedem trzy ma za, ma za daleką drogę. Znowu nam się... Okej, noc piąta. No i fakt, tutaj przedstawione rozwiązanie nie jest, nie było tym najlepszym, bo po prostu wystarczyło jechać tak, żeby mieć około dwadzieścia procent przy godzinie czwartej. Ten, co już tu przyszedł od razu. Noc piąta już będzie bólem w dupie. Patrząc na częstotliwość tego, czy to sto sześć. zero siedem dziewięć to jest symulator, to jest symulator autentycznie mamy. Gdzie jesteś? Piździe. A, no się wśliznął skurczysyn jeden. A, tu. Będziemy grali na remisy, nie na zwycięstwo, tylko na remis. Tak blisko. Też może dostaniemy jeszcze minigierkę. Oby. Dostaliśmy minigierkę. Tylko teraz... Tylko teraz o co tu chodzi? Pff, no to zjedziemy jeszcze raz. Chyba trzeba się przedostać na drugą stronę, tak mi się wydaje. Ale no było bardzo dobrze, bo już była prawie piąta. A przypominam, że to jest noc piąta, także no. To już było... To był zbyt, zbyt bliski close call. Potężny incydent kałowy. Dobra.
I zobaczymy, czy damy radę. Niedobrze, bo on tu zaraz wyskoczy, prawda, prawdopodobnie. To musiał być bug w tej poprzedniej nocy. To musiał być bug. To nie może być tak, że to, był, że to nie był bug, że to był feature. Bo tu już coś idzie. A, to na to był zero sześć, zero sześć sześć, dobra. <laughs> Udało się! <laughs> Dobra, czyli jest, czyli w zasadzie po prostu trzymać jeden siedem trzy z dala, to jest wszystko. To jest cały... To po prostu cała zasada gry. Trzymaj sto siedemdziesiąt trzy i, i zero cztery dziewięć z dala od siebie. Mm, ramen. Oj, gość przeżył traumę ewidentnie. Po tym jak go chciało wszystko zeżreć przez pięć nocy w placówce. Tu nie ma czeku. Tu jest tylko ramen. Znajdź klucz. Sięgnij wyżej. Potęga trzech. Zdobądź dostęp. Czy chodzi o jakąś kartę poziomu trzeciego? Do, w sensie dostęp poziomu trzeciego? Dodatki. Dobra, co my tu mamy? Statystyki. Okej. Okay. No i zero sześć sześć był ostatnim. Nie ma nocy szóstej? Elek, to nie po twojemu. Gdzie jest noc szósta, ja się pytam.